Shure Axient Digital stał się standardem, jeżeli chodzi o produkcję profesjonalną, wydarzenia wymagające absolutnie najlepszej jakości dźwięku i przede wszystkim niezawodności, dlatego że Axient Digital jako jedyny system ma możliwości przełączania częstotliwości w sposób automatyczny w momencie, kiedy pojawią się zakłócenia. Axient Digital uzupełniony został w ostatnim czasie o wszelkiego rodzaju urządzenia przeznaczone dla przemysłu filmowego, dla tak zwanego E F P, czyli Electronic Film Production, czy też i Electronic News Gathering. Pojawiły się e, nasza nowość, czyli A D X pięć D. Jest to ym, odbiornik, który jest w stanie, jesteśmy w stanie ym, y, zamontować w profesjonalnych kamerach, czyli to jest tak zwany odbiornik typu slot-in. On oczywiście może też występować w takiej formie, jak tutaj widzicie, czyli może być montowany dzięki całemu szeregu, e, akcesoriów, na przykład właśnie jako stopka do kamery. No i tutaj mamy możliwość zamontowania, y, trzech różnych, y, typów, y, płytek tylnych. Tu jest taka typ, typowa płytka tylna, która będzie służyła nam do uniwersalnego odbioru, e, naszych, e, sygnałów poprzez złącza symetryczne. To jest mini X L R. I tutaj też mamy przy okazji zasilanie, em, z-, zewnętrzne tego całego modułu. Tutaj jak widzicie mamy te wymienne, przepraszam, mamy tutaj te wymienne elementy, które możemy sobie zmienić, e, w przypadku A D X pięć D, a więc jest to tutaj dwudziestopięciopinowy i piętnastopinowe złącze typowe dla, y, kamer na przykład firmy Sony czy też, y, innych producentów. A D X pięć D występuje też, e, z całymi, całym zestawem akcesoriów do zasilania za pomocą standardowych akumulatorów typu N P i w związku z tym możemy go stosować w absolutnie wszystkich mobilnych produkcjach. Ym, Do zasilania naszych nadajników, zwróćcie uwagę, pojawiła się pewnego rodzaju nowość, czyli uniwersalne moduły, które do tej pory były stosowane w naszych ładowarkach systemowych, rakowych S B R C, mamy możliwość wyjęcia tego podwójnego modułu i włożenia go do takiej bardzo zgrabnej skrzyneczki, która służy nam też do mobilna-, do mobilnego ładowania tego typu akumulatorów. To jest akurat moduł, em, dla akumulatorów S B C dwieście dziesięć M, czyli takich akumulatorów, które są typowe dla naszego najmniejszego, e, nadajniczka. Tu mamy nadajnik, który posiada właśnie ten najmniejszy akumulator. To jest malutki nadajnik, zwróćcie uwagę, on wiel-, wielkości dłoni, nie ma żadnego wyjścia antenowego, w związku z tym świetny jest do produkcji filmowej, tam gdzie musimy go ukryć, e, w kostiumie aktora i, e, w tym momencie też mamy mikrofony z serii Twinplex. Cała fi-, cała filozofia, e, firmy Shure, jeżeli chodzi o mik-, mikrofony, opiera się w tej chwili o jak największą niezawodność tych elementów, a więc bardzo dużo uwagi przywiązano do, e, konstrukcji samego przewodu jako takiego. To są przewody spiralne, które są w stanie wytrzymać kilkadziesiąt tysięcy razy więc, więc większą ilość zgi-, zgięć niż klasyczne inne, e, kable mikrofonowe tego, tego typu.
I tutaj mamy dwie serie. Jest seria Twinplex, to jest seria składająca się z dwumembranowych mik-, mikrofoników, które mają niewiarygodnie szeroki zakres dynamiki S P L. W związku z tym możemy zastosować je od szeptu aż do bardzo głośnych źródeł dźwięku, jak, jak na przykład artyści operowi. I też mamy też to, że te mikrofony mają bardzo niskie szumy własne. To jest minus dwadzieścia cztery decybele E I N, a więc jest to praktycznie rzecz biorąc dwa razy cichszy mikrofon niż większość mikrofonów tego typu dostępnych na rynku. Pojawiła się też cała seria nowych mikrofonów firmy Shure, seria Duraplex. Na czym polega istota tego? To w przemyśle naszym filmowym bardzo często mamy do czynienia z bardzo dużą ilością pyłu, kurzu, zanieczyszczenia wszelkiego rodzaju oraz wody. Te, to, te mikrofony są przeznaczone do współpracy właśnie z takimi najgorszymi, najbardziej klasy, typowymi przeszkodami, a więc są odporne na kurz, odporne są też na wodę, na deszcz, można się wręcz w nich zanurzać. Także to są mikrofony przeznaczone do typowej pracy już w przemyśle takim, typowym przemyśle filmowym, w przemyśle, gdzie musimy fizycznie nagrać coś, co wymaga już poważniejszych zabiegów. Natomiast tam, gdzie wymagana jest absolutnie najlepsza jakość dźwięku. Jeżeli potrzebujemy specjalistycznych mikrofonów wszelkiego typu, może ja pokażę to w wersji nieopakowanej, no to mamy też tak zwany klasyczny plug-on, czyli urządzenie, które przyjmie dowolny mikrofon, łącznie z zasilaniem Phantom we wszystkich możliwych formatach, a więc czterdzieści osiem i dwanaście woltów. I wówczas ten, ten plug-on jest też integralną częścią naszego całego systemu Axient Digital, który, jeszcze raz chciałbym powtórzyć, jest najbardziej standardowym w tej chwili, jeżeli chodzi o jakość dźwięku, o możliwościach systemu w tej chwili na rynku, wybieranym przez naprawdę największych i najlepsze firmy. Oczywiście system Axient Digital jest częścią naszego ekosystemu, który składa się między innymi na program Wireless Workbench, za pomocą którego możemy kontrolować wszystkie parametry naszego systemu, łącznie ze skanowaniem przestrzeni radiowej, z koordynacją częstotliwości. Jak widzicie, tutaj obok mamy też nasz program WaveTool, za pomocą którego możemy bardzo precyzyjnie wykorzystywać ten nasz cały system do kontroli bardzo skomplikowanych przestawień, na przykład teatralnych, gdzie mamy podgląd całej naszej infrastruktury, wszystkich mikrofonów. Możemy śledzić sobie z, z pozycji suflera, w jaki sposób te nasze mikrofony funkcjonują na scenie, czy są aktywne. No, krótko mówiąc, wszystko to, co zawsze wszyscy chcieli, jeżeli chodzi o profesjonalną obsługę mikrofonów, mikrofonów profesjonalnych na na przykład scenie teatralnej.